Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z podsumowania tygodnia. Jeśli chodzi o kolejny tydzień, to raczej będzie problem, żeby powstał film, ze względu na to, że wyjeżdżam na urlop i nie będę miał dostępu do komputera, więc raczej tutaj nie wrzucę filmu. Może uda mi się z telefonu nagrać, aczkolwiek nie chciałbym z telefonu ze względu na to, że też tutaj potem po wrzuceniu na YouTube'a może się tutaj ta jakość zgorszyć. Nie wiadomo, jak będzie z dźwiękiem, więc raczej się po prostu wstrzymam. Więc to jest ostatnie podsumowanie w tym tygodniu, w tym miesiącu, bo pojawi się pewnie dopiero w sierpniu kolejne podsumowanie. Zrobimy wtedy dwutygodniowe jakby podsumowanie, więc może troszkę więcej się zmieni, może troszkę większego progresu tutaj nabierze konto. Aczkolwiek nie wiem, zobaczycie sami za 2 tygodnie, jak będzie podsumowanie dwutygodniowe, ze względu na to, że po prostu nie mam jak zrobić tego podsumowania. Ok, tak jak widzicie, robię sobie tutaj forty. Przegraliśmy to KVK. Jesteśmy w ogóle wyparci już ze strefy. Zostaliśmy wywaleni totalnie do czwartej strefy. Tutaj już zostali tak naprawdę nieliczni, którzy walczą, więc przegrane KVK totalnie. Odpuścili Zigurat, tutaj moi sojusznicy, szczerze mówiąc, po 4 czy 5 godzinach walki, więc totalna porażka, jeśli chodzi o KVK, ale tak szczerze mówiąc, to nie jest film o tym, to jest film z podsumowania, więc zaczynamy. Jeśli chodzi o VIP-a, VIP, tak sami wiecie, że VIP to nie jest taka prosta sprawa. Tutaj w ciągu tygodnia nie za dużo się zmienia, jeśli nie ma wydarzeń na wydawanie klejnotów, ale tak jak widzicie, 917 tysięcy i 100 punktów brakuje nam do 17 poziomu, więc ta droga jest bardzo, bardzo długa jeszcze do tego, żeby osiągnąć ten 17 poziom, ale szczerze mówiąc, jakoś nie mam na to parcia. Inwestując średnio 50 tysięcy klejnotów w ciągu miesiąca, jesteśmy w stanie w ciągu miesiąca mieć około 60 tysięcy punktów, bo doliczam do tego jeszcze targowice. Tutaj mam na myśli zwój lucerny, bo tutaj oczywiście też wpadają punkty VIP-a, daily logowania, więc myślę, że taka minimalna średnia wartość z wyliczeń moich, które tam sobie robiłem kiedyś, wychodzi, że około 60 tysięcy z hakiem jesteśmy w stanie tutaj free to play plus inwestycja 50 tysięcy klejnotów inwestować w tego VIP-a w miesiącu, więc myślę, że to nie jest zły wynik.
Jeśli by tak poszło, no to w przyszłym roku, gdzieś w podobnym okresie jak nagrywamy ten film, no to powinien ten VIP 17 wskoczyć. Oczywiście jak będzie brakowało 100-150 tysięcy, to wiadomo, że będę też starał się cisnąć ile się da, żeby jak najszybciej to zrobić, ale jak na ten moment brakuje ponad 900 tysięcy, no to nie ma sensu tutaj inwestować tych punktów oraz klejnotów w tego VIP-a, bo to i tak, szczerze mówiąc, nic mi nie da, a te klejnoty przydadzą mi się po prostu na inne rzeczy, które sobie chcę zrobić. Ok, jeśli chodzi o kuźnię, w ogóle zostałem tutaj delikatnie wyprowadzony z błędu i troszkę przemodernizować muszę ekwipunek piechoty. Dobrze, że w sumie nic nie wykraftowałem. Mam tutaj na myśli to, że ja chciałem po prostu zrobić broń z KVK oraz hełm z KVK, ale szczerze mówiąc zostałem z tego wyprowadzony, że bardziej się opłaca zrobić po prostu z setu tutaj ekwipunek do piechoty, więc raczej na 99% pójdziemy tutaj w hełm oraz broń do setu. Mam na myśli tutaj setu z Wiecznego Imperium. Będę miał wtedy tutaj 4 elementy. 4 elementy dadzą nam 10% do szybkości marszu. Oczywiście jeśli chodzi o akcesoria dla Bajkiego, przez przypadek kupiłem pierścień, ale jestem, nie wiem czy na tym KVK, ale na pewno na następnym będę już miał szkic rogu, ale na razie i tak się wstrzymuję z wytwarzaniem tego, nawet jak nazbieram materiały, ze względu na to, że gdy migruję, będę po prostu czekał na wydarzenie, jeśli chodzi o mobilizację sojuszu, żeby po prostu pomóc w gildii zrobić misję na wykuwanie, bo są takie misje, zostałem też o tym poinformowany, żeby się po prostu z kraftowaniem wstrzymywać do tego wydarzenia, żeby nie marnować bez sensu materiałów poza wydarzeniami, gdzie możemy tak naprawdę bardzo fajne nagrody zgarnąć, ale to zostawię na jakiś inny film. Jeśli już migruję na królestwo, na które jest plan wyemigrować, to wtedy nagramy po prostu taki film, co miałem na myśli, mówiąc te rzeczy teraz. Ok, jeśli chodzi o surowce, to na surowce nie zwracam już uwagi, ze względu na to, że i tak tutaj nie będę już grał. Na tym królestwie zostawiam moją najmocniejszą farmę, która szczerze mówiąc nie jest mi potrzebna na tamtym królestwie. Wszystkie inne farmy już są wyemigrowały już na to królestwo, na które ja będę migrował. Aczkolwiek zbierają na ten moment mi surowce, żebym też nie przyszedł tam z pustymi rękami, jak tutaj po prostu wyemigruję, no to wiadomo, że wszystkie surowce stracę. Liczę na to, że uda mi się to zrobić w ten sposób, że nie zaczną jeszcze KVK. Ja tutaj zwrot będę mógł sobie zabrać oraz zwrot wojska. Będę musiał jeszcze przed końcem mojego KVK zapełnić szpital, bo rozwinąłem go do 700 ponad tysięcy, więc bardzo fajnie, bo tutaj bardzo, bardzo dużo zainwestowałem w technologię. Jestem w stanie teraz nawet zrzucić sobie runę. Oczywiście wykorzystuję runę na regenerację punktów akcji, ze względu, że sami wiecie, że w KVK tych punktów akcji trzeba troszkę więcej niż w domowym królestwie, więc dlatego tutaj sobie tą runę zrzucam i oczywiście jeśli chodzi o te runy, no to bardzo fajna opcja. Wiadomo, że koszt tego też jest dość duży, bo tam 2 miliony ponad kryształów trzeba wydać na tą technologię, ale tak jak widzicie, no to kawaleria, łucznicy, piechota, wszystko w sumie robiłem na fulla. Również zacząłem tutaj robić mobilizację, ze względu na to, że tak szczerze mówiąc już nie miałem co robić. Jednostki oblężnicze totalnie odpuściłem. Byłem przygotowany na te walki. Tutaj wiadomo, równo rozwijałem te wszystkie rzeczy, żeby nic tutaj nie odstawało. Tu już nie doszedłem do tego etapu. Jeśli chodzi o misję z KVK, no to tak jak widzicie, mamy 80 tysięcy punktów honoru. Chciałbym dobić tutaj do 85. Czy uda mi się do 120? Raczej wątpię, nie będę raczej jakoś się na tym mega mocno skupiał. Liczę na to, że uda mi się też tutaj osiągnąć 75 milionów kryształów. Zgarnąłbym wtedy monetę dodatkowo do podboju. Zadania z bastionu raczej mi się uda odblokować. Tutaj umiejętności pomocniczych raczej nie zrobię ze względu na to, że już nie mam dostępu do niektórych po prostu dowódców z bastionu. Nawet nie mam jak tutaj im zrobić tego questa. No szkoda, bo szczerze mówiąc, a to i tak bym nie był w stanie zrobić, bo brakowałoby mi dalej jednego, więc to sobie i tak odpuszczę. I tak już nie mam możliwości zrobienia tego, więc to jest totalny luz. Tak jak widzicie, robię forty, na spokojnie sobie teraz tutaj gram. Jedyna jeszcze rzecz, którą muszę zrobić, no to wiadomo, zapełnić sobie szpital, żeby nie poszło mi bardzo dużo paszportów na migrację, żeby sobie ich też zaoszczędzić, bo wiadomo, że paszporty są potrzebne, tak? A jest ciężko je po prostu zdobyć, więc trzeba je też wydawać z rozwagą i rozsądkiem. Ok, jeśli chodzi o ten tydzień, to będzie wszystko. Zapraszam do poprzednich filmów z tej serii, do subskrypcji, lajkowania, komentowania i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!